Czy wysłałaś kiedyś wiadomość nie do tej osoby, co chciałaś?
O, no tak. Opowiedzieć? No tak. Ja mam nadzieję, że może ci państwo mnie teraz usłyszą i upewnią się, zweryfikują, że naprawdę to się wydarzyło, bo ja chyba tam pogrążyłam tę rodzinę. No więc tak. Nasz kolega Konrad Czarkowski robi nam rekwizyty, stroje, no i miał nam zrobić strój, uwaga, foki. Dla mnie, bo ja gram w naszym programie Ariaci, gram, mamy operę polarną i ja tam gram fokę. I mamy już pełne stroje. No ale tamten strój się tam troszeczkę zepsuł, miał mi zrobić strój foki. No i piszę do niego, piszę i piszę, on, yy, znaczy nie, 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 piszę do niego na Instagramie, tam w różnych miejscach on nie odpisuje. W końcu wysyłam es em es a o treści i tak przede mną nie uciekniesz. Coś takiego, coś, coś, coś w tym stylu. I tak, i tak przede mną nie uciekniesz. No i wieczorem dostaję telefon z zupełnie innego numeru i pan mnie informuje, że no tutaj, wie pani, jest taka sytuacja, żona stoi na podwórku zdenerwowana, bo na mój telefon przyszedł es em es z pani numeru, że i tak przed panią nie ucieknę. Żona, mnie nie było, bo byłem w pracy, a telefon zostawiłem w domu i żona to przeczytała. I czy mogłaby pa- i, i czy mogłaby pani, teraz dam pan telefon mojej żonie, czy mogłaby pani wytłumaczyć żonie? Słuchaj, no i wiesz, ja wiem, że nie pisałam przecież do niego, tylko do Konrada.
Tak.
Widać, Konrad zmienił numer i ten tel- numer został przydzielony temu panu.
Tak.
Więc pan daje telefon żonie i ja tej żonie tłumaczę. I żona jest bardzo sceptyczna. Widać, że rzeczywiście jest sprawa w tej rodzinie, że jest napięcie.
No.
I ja tłumaczę, że wie pani, bo ja tutaj napisałam es em es a do kolegi, do Konrada, bo on nam robi stroje, yy, strój foki.
Jezu, ale wiesz, że jak zaczynasz opowiadać jeszcze, że strój foki, foka i że robię sobie, to już jakby wiadomo, że tak.
No tak. Pogrążam to, pogrążam, tak. Bo przecież dla tej pani to pewnie był jakiś bałach, jakiś kompletny no fake i w ogóle jakaś historia wymyślona, że jakaś wariatka to tłumaczy. Mało tego, ja, żeby być jeszcze bardziej wiarygodna, to opowiadałam to tak bardzo na wesoło. Bo chciałam tak, wiesz, no przecież ja wiem, jaka jest prawda, że ja jestem z kabaretu.
Że ją, tak, że ją chcesz rozluźnić, tak, w ogóle nie, nigdy w życiu.
Tak, że wie pani, bo tutaj kolega, kolega strój foki i ja napisałam tutaj tak żartem do tego kolegi, no a tutaj to jest nie jego numer, nie? A my w ogóle to yy, występujemy tu w Kołobrzegu.
Nie wiem, co ja sobie wyobraziłam. A dlaczego ja podałam, wiesz, jakby miejscówkę, gdzie ja występuję?
Jeszcze ten Kołobrzeg, że blisko, czyli ona mogła sobie złożyć, że jednak coś tam mogło być.
A jeżeli oni tam gdzieś mieszkali?
Tak.
Szymon, jeżeli oni tam gdzieś mieszkali, to jeszcze gorzej.
Tak. Jeszcze.
A potem sobie pomyślałam, ludzie drodzy, co ja wymyśliłam, że to chyba, chyba, chyba mogłam tutaj y, pogorszyć sytuację. Nie wiadomo, co się działo. Drodzy Państwo, jeżeli Państwo na, y, słuchają tego wywiadu, to byłam ja, Joanna Kołaczkowska. Durna baba, która po prostu napisała durnego es em es-a, y, myśląc, że pisze go do kolegi, który mi robi strój foki.
Prze. <laughs>